Pierwszego sierpnia. Przebaczenie sprawia, że jestem wolna i pełna światła. W bezkresie życia, w którym jestem, wszystko jest doskonałe, całkowite i pełne. Zmiana jest prawem naturalnym w moim życiu. Z radością witam zmianę. Chcę się zmieniać. Wybieram zmianę mojego myślenia. Wybieram zmianę słów, których używam. Wybieram, aby z łatwością i radością przejść z tego, co stare, do nowego. Przebaczenie jest łatwiejsze, niż mi się wydawało. Przebaczenie sprawia, że jestem wolna i pełna światła. Z radością uczę się, jak coraz bardziej kochać siebie. Im więcej urazy się pozbywam, tym więcej miłości mogę wyrazić. Zmiana moich myśli sprawia, że czuję się dobrze. Uczę się wybierać, aby sprawić sobie dzisiaj przyjemność. Wszystko dobrze się układa w moim świecie.